Witam wszystkich. Dzisiaj działam ze zbiorniczkiem od spryskiwaczy. Zobaczcie, co się dzieje. Tu jest wszystko przyzwoicie. Z tamtej strony jakaś była widoczna korozja. Zdjąłem zbiorniczek. Na razie nie pokazuję, co tam się dzieje i patrzcie, jakie to jest, kurczę. Patrzcie, co się... Tu... Patrzcie, co tu się, kurde, dzieje. Pod zbiorniczkiem jest tak bardzo zjedzone, że to jest, kurczę, w powietrzu to wszystko wisi. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wszystko poleciało w pizdu. Patrzcie. Dziura jest, kurwa, taka, że... Patrzcie, co tu się dzieje. Tu jest dopiero wstawka potrzebna. Patrzcie, wszystko jest widać. No kurde, powiem wam, że dobrze, że tutaj za to się wziąłem, bo wstyd, kurwa, maskę otworzyć, no i pokazać komuś silnik, no. Do mechanika wstyd zawieźć z takim czymś. No muszę to zrobić, bo oczy bolą, no kurwa, oczy bolą, no nie mogę na to patrzeć, no. Tu oczyściłem, no zobaczcie, no powiem wam, że kurwa, no, ciężko, ciężko idzie, ale idzie. Tu zacząłem czyścić, dziura, muszę gdzieś to znowu wycinać. To jest od płynu chłodniczego, tam widziałem jakaś uszczelka, nie wiem co to jest. Korozja przy tym. Tutaj zrobiłem. Spawu oczywiście jakiegoś pięknego nie zrobiłem, bo nie umiem zrobić pięknego spawu. Wyszlifowałem tak jak jest, idzie na to podkład epoksydowy i guma. Tak jak zwykle, standardowo. Tutaj co? No wycinka i kurde znowu blacha, podkład i guma, nie? No i to będzie to samo, blacha, podkład, guma. No powiem wam szczerze, kurde, jest roboty przy tym, nie wiedziałem, że aż tyle. No wiedziałem, że ten zbiornik jest, tu jest mokro, bo to się nie tego, nie ma co tu komentować, bo to są ze zdjętego zbiornika, tu go położyłem, leje się kurwa jeszcze ten płyn. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zbiornik od spryskiwaczy potrafi zrobić taką robotę. Całe płaty odchodzą. Całe płaty odchodzą. To będzie kawał, kurde, wycinania. To wszystko będę szlifował, nie wiem, tutaj nawet tak szeroko zacznę szlifować. No ja najpierw szlifuję na zewnątrz. Patrzę, gdzie jest ruda, gdzie jakieś tam wżery. No i kurczę, lecę z tematem, nie? I wycinam wtedy kawałek, formuję blachę i spawam, no kurczę, i spawam. I z tej strony tak naprawdę to chyba, mam nadzieję, już są dwie ostatnie zabawy, czyli to Plus to pomalowanie podkładem. Tu pod kielichami. Ogarnięcie jeszcze tych dwóch. Tu wam pokażę jeszcze od razu pod tym akumulatorem, jak jest. No jest łatka, no jest, ale jest wycięte, jest łatka i tak ma być. No i tak ma być. To jeszcze podszlifuję na czysto. Tu jest brudno. Na razie tego nie myję. Robię tak, jak umiem. To będzie wszystko rozebrane. Nie wiem, może wtedy jak będzie silnik robiony, powiem gościowi, żeby rozebrał to wszystko, cały tu silnik, cały sprzęt. Zawiozę tu do kolegi, żeby wymalował mi całą komorę silnika. Jeden temat miałbym zamknięty w sumie. Drugi silnik. Po silniku cel chyba poleci zawieszenie. No, zawieszenie, no kurczę, te wózki to wszystko, żeby pomalować i całe podwozie pomalować, no kurwa, opiaskować najpierw. Ja tego nie zrobię, będę musiał to gdzieś zlecić, kurczę, chciałem dużo rzeczy samemu zrobić, ale no nie ma warunków, nie? Jakby był podnośnik, to ja bym to szlifował, szlifował i kurczę, i bym porobił, nie? Dobra, działam tutaj z tym dziadostwem. Widzicie, kurczę, dziura jest konkretna, dziura jest konkretna, dziura jest konkretna. Nie ma co się bać, lecimy dalej.